Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Trenerze, to było dobre otwarcie tej rundy rewanżowej, bo dwa zwycięstwa i to jeszcze w takich derbowych pojedynkach to na pewno napędzi, uskrzydli pana zespół.
No zawsze mówi się, jaki początek, taki koniec. Natomiast wydaje mi się, że jeszcze mamy rezerwę. Mamy jeszcze rezerwę, jeśli chodzi o poziom gry. Mam nadzieję, że tak utrzymamy przynajmniej to, co w tej chwili jest, a może będzie jeszcze lepiej.
To znaczy, że co? Brniecie ku awansowi do wyższej klasy, tak?
14 meczy przed nami, także wszystko się może wydarzyć, więc nagramy w każdym meczu o zwycięstwo, a zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jesteście mocniejszym tak kadrowo zespołem niż to miało miejsce jesienią?
Wydaje mi się, że tak, z tego względu, że zawodnicy powrócili po kontuzjach, przepracowaliśmy zimę, jesteśmy, wydaje mi się, że dobrze przygotowani motorycznie, oby tylko jeszcze dopisywało szczęście na mecz.
Personalnie też lepiej to wygląda? Były wzmocnienia?
Były wzmocnienia, natomiast tutaj nie ma takich nazwisk, które by w tej chwili może szokowały. Natomiast tutaj napastnik na pewno ma ciekawą przeszłość, natomiast jest w tej chwili jeszcze na tak zwanym treningu, musi trochę potrenować, ponieważ kilka lat nie grał w piłkę. Natomiast tak powiedziałem, to chodzi o zespół. Tutaj piłka nożna to jest gra zespołowa, liczy się zespół, a nie indywidualności.
Porażką będzie brak awansu? Czy tak to podchodzicie do tej rundy?
<clears throat> Znaczy, no, ja powiedziałem, że gramy w każdym meczu o zwycięstwo, więc jeśli wygramy wszystkie mecze, to raczej awansujemy. Natomiast co się stanie, jeśli nie awansujemy? No cóż, ja przeżyłem wiele w życiu piłkarskim. Jeśli nie, no to wiem, co mam zrobić w tym momencie jako trener. Natomiast wszystko przed nami, nie ma takiego też ciśnienia. Wiem, każdy o tym myśli, że powinniśmy awansować, każdy chciałby może awansować, ale też tego nie czujemy od strony prezesa czy od zarządu klubu.